Witam. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj moje papuszki faliste. No jak teraz widzicie, jest tylko jedna w klatce całej, bo tamte się pochowały do swoich budek. Jedna niebieska siedzi na jajeczkach, aczkolwiek dzisiaj patrzyłem, jajeczek nie było. O, tu wygląda żółta, tak jak widzicie. I one jajeczka na sto procent mają już, no już jakiś czas, ja już patrzyłem wcześniej, z tydzień temu. Natomiast teraz zaniepokoiły mnie takie dziwne piski, popiskiwanie, takie skrzeczenie. I zajrzałem do budki, a co się okazuje, że już nie tylko jajeczka. Zaraz spróbujemy tam zajrzeć do środka. Delikatnie uchylam drzwiczki, żeby mi nie uciekła. I tak jak widzicie, siedzi jedna papuszka na podłodze, druga właśnie przy otworku. Nie wiem, jak tutaj zajrzeć. Boję się, żeby jej nie wypłoszyć. Oj, uciekła. Ale z jednej strony może i dobrze. Dzięki temu będę mógł wam pokazać, co tu mamy. Proszę bardzo. Jest jedno jajeczko, drugie jeszcze, ale są już dwie papuszki. Ciężko mi tu zajrzeć, bo to w samysieńkim rogu złożyła i jajeczka, i te młode się tu wylęgły, więc no ale wyraźnie widać, że są. Są maluszki właśnie, tak jak wcześniej, o, nawet się ruszają. A wcześniej słyszałem takie, takie, no może nie piski, taki skrzyczenie takie delikatne, cichutkie i to takie właśnie mnie zadziwiło. Nie będziemy już do tych jajeczek i tych młodych zaglądać, bo żeśmy tylko papuszki wypłoszyli. A tu spójrzcie właśnie, to ta para żółtych. To one mają te młode i te swoje jajeczka. No, cieszę się, bo wcześniej miałem również małe, ale dochodziło do tego, że jak się urodziły, już miały nawet opierzone były, to gdzieś następne chciały się lęgnąć, zaczęły się bić o budkę. I tak jak widzicie, budki mam, w zasadzie mam trzy. Raz, dwa, tu jeszcze poniżej jest trzy, ale mimo to uparły się wszystkie na jedną. Zaczęły się bić, no i zatłukły mi tego maluszka jednego. No już od tamtego roku nie miałem żadnej młodej papuszki. No teraz mam nadzieję, że się już doczekam, że nie będę się bił, bo te niebieskie również mają swoją budkę. Także się już podzieliły. Nie będzie wojny. No będziemy zaglądać teraz coraz do nich. Będę wam pokazywał, <clears throat> co tam się dzieje. Papuszki moje. Rodzice. No zobaczymy, za tydzień zajrzymy, zobaczymy, jak będzie wyglądało, czy będą tylko te dwa młode i dwa jajeczka, czy też się wylęgną pozostałe.